Szczęść Boże, dzień dobry. Taka, kochani, scena dzisiaj z Kijowa. 15 osób zabitych, w tym 4 dzieci i jedno dwuletnie. Potrzeba terapii, na pewno potrzeba terapii. Ja zbieram pieniądze na właśnie tę terapię ikoną, terapię szoku pourazowego, terapię dla dzieci naszych i zobaczcie tego misia. Ten miś, takie misie kupują żołnierze swoim dzieciom, kiedy idą na front albo wracają z tego frontu na chwilkę i potem idą z powrotem. I oni kupują te misie po to, żeby dać jakieś takie zastępstwo miłości. No to właśnie taki jeden miś też już jest poszkodowany i to jest bardzo trudne w tym wszystkim. Dla mnie najtrudniejsza ta scena jest dlatego, że próbuję zebrać pieniążki na arteterapię, na terapię naszych dzieci, na rozbudowę ośrodka, dla mnie na torbę medyczną jako ratownika pierwszej pomocy kwalifikowanej. Pracuję w Ukrainie od 2014 roku i naprawdę wiele tam przeżyłem i wiele wiem. I trafiam właśnie do tej biedy. Trafiam tam, gdzie ci ludzie nie mają możliwości otrzymania pomocy, którzy nie mają możliwości jakichś kontaktowych. Dostaję wiele pytań o to, czy mogę pomóc i jest mi dzisiaj bardzo smutno, bo bardzo trudno jest mi pomóc, ponieważ zrzutka troszkę nam ciężko idzie. Dlatego, kochani, chciałbym tą rolką przede wszystkim złożyć kondolencje rodzinom ofiar. Przede wszystkim pokazać, że widzę to i nie jestem ślepy, ani myślę, wielu z nas, Polaków, nie jest ślepy na tą tragedię, mimo tego, co się dzieje politycznie i mimo tego, co się dzieje, na co nie mamy wpływu, na tą całą propagandę i na to, co po prostu nas oddala od pomocy Ukrainie. I też chciałbym zaprosić do tego, kochani, wspomóżcie tą zbiórkę na pomagam.pl przez PISARZ IKON. Już niedługo mój wyjazd. Jak widać, tam się nasila bardzo wojna i troszkę się boję. Nie mogę dlatego powiedzieć terminu, kiedy dokładnie wyjeżdżam. Ale naprawdę proszę Was o pomoc i dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy już pomogli. Pozdrawiam Was serdecznie z pracowni i poświęćcie chociaż sekundkę na modlitwę za tych wszystkich, którzy w Kijowie dzisiaj.